Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku, moi drodzy, ponownie otworzymy nową kolekcję od Toppsa, czyli sezon 2022-2023 Match Attax. Mamy tutaj kolekcję Liga Europejska, Champions League i Liga Konferencji. Jest to multipack z pierwszej edycji. Można go nabyć na stronach internetowych Toppsa. No i ja tutaj nadal poszukuję tej karty Game Changer Leroy Sane z Bayernu, dlatego dzisiaj otworzymy sobie na odcinku właśnie te dwa multipaki. Zrobimy pojedynek pomiędzy nimi. Zobaczymy, jakie karty limitowane nam wpadną. Jest w środku również checklista, czyli mamy pierwszego multipaka, a teraz drugi otwieramy i mamy to samo. Checklista i trzy saszetki. W jednej saszetce jest karta limitowana, a dwie są zwykłe. Więc zaczynamy, moi drodzy, najpierw z saszetkami, gdzie są karty limitowane. Zrobimy pojedynek i w pierwszej saszetce mamy kogo? Vinicius Junior z Realu. Czyli tutaj mamy Real. Od razu zobaczymy, czy wpadł tutaj też ktoś z Realu. Logo Liverpoolu. Jest logo Realu. Pięknie. Czyli jest punkcik. Następnie Cresswell z West Ham. Następnie Julian Weigl, Benfica. I specjalne Warrior Gerard Piqué z Barcelony i Next Gen Jeremy z Villarreal. Czyli były dwie karty specjalne plus limitka, czyli 3. Teraz drugi multipack. I tutaj mamy kogo? Jest, moi drodzy, udało się trafić Game Changera Leroya Sané, ekskluzywna edycja, więc jest trafiony, zatopiony. Ostatnio 3 multipaki nie trafiłem, a dzisiaj na pewno jest. I jeżeli chodzi o limitkę, to jest Pau Torres z Villarreal.
I patrzymy na kolejne tutaj karty, czy będzie Real albo Villarreal. Ajax, Blind, jest Real. Hazard, czyli druga karta. Logo Paris Saint-Germain. Hagi, Glasgow Rangers i match winner Aubameyang z Barcelony. Tutaj jeszcze musimy cofnąć się, bo wiem, że tutaj była karta właśnie z Villarreal, Jeremi, więc też jest punkt i to na tyle. No i teraz otworzymy pozostałe saszetki, które mieliśmy w tych multipakach. Jestem tylko ciekaw, czy ten Leroy Sané jest tylko do trafienia w tych saszetkach, gdzie jest limitka, czy może też w tych normalnych. Kent, Reina, Foden, Fati, Sangare, De Bruyne, Busquets, kapitan, Gaspar z Villarreal, kapitan, więc jest też drugi punkcik, remis 2-2, ale wpada ponownie Hazard, 3-2. Diaby, ponownie Warrior Piqué i Signature Style Marco Reus. Grimaldo z Benfiki, dalej Smalling, jest logo Milano, super. Kilka kart Milano też jest w tej pierwszej edycji. Elneny z Arsenalu, Guerreiro, Konate, Uribe, Alvarez, logo Paris Saint-Germain, Hradecki, Rodri, Enforcer i Legend Paul Gascoigne z Glasgow Rangers. Ok. I teraz dwie saszetki z tego drugiego multipaka. Mamy Hagiego ponownie, Cresswell, Gavi, Robertson, Tomori z Milanu, Reus, Bonucci, Martinelli, logo Realu, czyli czwarta karta, logo Bayeru Leverkusen, match winner Vinicius, piąta karta, 5-2 i man of the match Signature Style Jack Grealish z Manchesteru City.
I ostatnia saszetka. Weigl, Spinazzola, Gakpo, logo Interu, Cancelo, Bellingham, Otavio, Ruben Dias, Tavernier, Immobile, Warrior, Niklas Süle z Borussii i match winner Duszan Vlahovic z Juventusu. Tak więc, moi drodzy, jeżeli chodzi o pojedynek, to wygrywa tutaj Real z limitką Vinicius 5-2 kontra Villarreal z limitką Pau Torresa, czyli wygrywa ten pierwszy multipack. Natomiast jeżeli chodzi o trafienia, to zdecydowanie drugi multipack, gdyż trafiamy właśnie ekskluzywną kartę Game Changer Leroy Sané z Bayernu. W sumie jest chyba 10 takich kart do zebrania, będzie naprawdę ciężko. Ceny są wywindowane, więc miejmy nadzieję, że uda się jeszcze coś trafić i wtedy jakaś wymianka za inną kartę. One występują w różnych sklepach, w różnych miejscach, więc naprawdę nie jest to takie proste, żeby to zebrać. Tak więc, moi drodzy, z mojej strony to wszystko. Dajcie znać, co myślicie odnośnie tych dwóch multipacków i tej najnowszej kolekcji od Toppsa z nowym sezonem już. Fajne karteczki moim zdaniem, ale liczą się również Wasze opinie, więc czekam na komentarze. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!